Dzień dobry i witajcie w kolejnym głębokim zanurzeniu w chaosie, który nazywamy bieżącymi wydarzeniami. Dzisiaj skupimy się na serii ataków dronów na Moskwę, które wprawiły świat w osłupienie i lekkie przerażenie. Drony atakujące stolicę? Czujemy się, jakbyśmy wkroczyli prosto w dystopijny thriller. Te ataki, które miały miejsce głównie w środku nocy 11 marca 2025 roku, oznaczają znaczną eskalację. Cóż, tego, co dzieje się obecnie między Rosją a Ukrainą. Mówimy o setkach dronów, rojących się niczym rozwścieczone osy w kierunku najbardziej znanych symboli Rosji. Kreml oczywiście natychmiast wskazał palcem na Ukrainę, twierdząc, że udaremnił potężny atak i zestrzelił setki dronów. Ukraina, jak zwykle, zachowała zimną krew i zaprzeczyła bezpośredniemu udziałowi. Klasyczna geopolityczna przepychanka, prawda? Ale jest pewien haczyk. Niezależnie od tego, kto pociąga za sznurki, te ataki reprezentują nowy, niebezpieczny etap konfliktu. Dosłownie przenoszą wojnę pod drzwi Rosji i ujawniają słabości, które jeszcze kilka lat temu wydawały się niewyobrażalne. Więc zapnijcie pasy, drodzy widzowie, bo sytuacja zaraz się znacznie skomplikuje. Teraz zajmijmy się dronem w kształcie słonia w pokoju, kto tak naprawdę stoi za tymi atakami. Oczywista odpowiedź, przynajmniej według Moskwy, to Ukraina. I szczerze mówiąc, nie jest to zupełnie naciągana teoria. Ukraina coraz śmielej odpowiada na rosyjskie ataki, celując w infrastrukturę wojskową na Krymie, a nawet przeprowadzając ataki dronów na rosyjskie bazy lotnicze. Więc uderzenie w Moskwę nie do końca poza ich charakterem. Jednak sprawy nigdy nie są takie proste, prawda? Niektórzy eksperci sugerują, że za tymi atakami mogą stać antyputinowskie frakcje w samej Rosji, dążące do destabilizacji rządu i potencjalnej zmiany przywództwa. Jak to mówią, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Potem jest jeszcze wątek międzynarodowej intrygi. Czy obce mocarstwo mające na pieńku z Rosją mogło potajemnie pociągać za sznurki? To taka teoria spiskowa, że aż chce się założyć foliową czapkę, ale cóż, dziwniejsze rzeczy działy się w świecie szpiegostwa. Prawda jak zawsze jest zapewne o wiele bardziej zniuansowana. Całkiem możliwe, że zaangażowanych jest wielu aktorów, każdy z własnym planem i motywacjami. Pozostaje nam splątana sieć oskarżeń, zaprzeczeń i spekulacji, przez co niemal niemożliwe jest jednoznaczne stwierdzenie, kto tak naprawdę rozdaje karty.
A teraz pytanie za $1 000 000, czy te ataki dronów sygnalizują krok w kierunku pokoju, czy przerażający upadek w dalszy konflikt? Cóż, jeśli zapytacie Kreml, to to drugie. Twierdzą, że ataki zostały zsynchronizowane z rozmowami pokojowymi USA-Ukraina w Arabii Saudyjskiej, mając na celu zniweczenie wszelkich postępów w kierunku zawieszenia broni. I wiecie co? Mogą mieć rację. Te ataki nie krzyczą: porozmawiajmy o pokoju, prawda? Raczej pachną desperacją, konfliktem, który wymyka się spod kontroli. Z drugiej strony, niektórzy analitycy twierdzą, że te ataki mogą być desperacką próbą Ukrainy wzmocnienia swojej pozycji negocjacyjnej. Pokazując swoją zdolność do uderzenia w serce Rosji, mogą próbować zmusić Putina do rozmów na korzystniejszych warunkach. Trochę jak szachowy gambit. Istnieje jednak realne niebezpieczeństwo, że te ataki mogą przynieść odwrotny skutek. Putin, znany ze swojej, powiedzmy, stanowczej reakcji na postrzegane zagrożenia, może zinterpretować te ataki jako akt agresji, wymagający jeszcze silniejszego odwetu. Ostatecznie tylko czas pokaże, co te ataki dronów oznaczają dla przyszłości konfliktu. Jedno jest pewne, wprowadziły one nowy, niestabilny element do i tak już napiętej i niebezpiecznej sytuacji. Część czwarta. Globalna szachownica, USA, Chiny i Europa w równowadze. Trzymajcie się mocno, bo zaraz zanurzymy się w geopolitykę. Te ataki dronów to nie tylko konflikt regionalny, mają potencjał, by przekształcić całą globalną równowagę sił. W szczególności uwydatniają coraz bardziej złożone relacje między USA, Chinami i Europą. Zacznijmy od Stanów Zjednoczonych. Byli największym wsparciem Ukrainy przez cały ten czas, dostarczając broń, informacje wywiadowcze i wystarczająco dużo wsparcia moralnego, by zawstydzić niejeden film o żołnierzach wyklętych. Ale te ataki dronów stawiają ich w trudnej sytuacji. Z jednej strony nie mogą być postrzegani jako akceptujący ataki na cele cywilne, nawet jeśli te cele znajdują się w Rosji. Z drugiej strony nie chcą wydawać się słabi lub niezdecydowani we wspieraniu swoich sojuszników. Potem są Chiny, obserwujące z boku niczym stoicki panda, przyglądający się szczególnie chaotycznej grze w mahjonga. Zachowują się wymijająco, wzywając do pokoju, jednocześnie wzmacniając swoje więzi z Rosją. Niektórzy eksperci uważają, że Chiny czekają, kto wyjdzie na górę, gotowe do nawiązania sojuszu ze zwycięzcą. Inni twierdzą, że Chiny faktycznie korzystają z całego tego konfliktu, ponieważ osłabia on zarówno Rosję, jak i Zachód, czyniąc je podatnymi na rosnące wpływy Chin. A potem jest Europa, złapana w środku, jak zdezorientowany przechodzień w trakcie awantury. Są silnie uzależnieni od USA w kwestii bezpieczeństwa, ale są również gospodarczo powiązani z Rosją, szczególnie jeśli chodzi o energię.
Te ataki dronów tylko zaostrzyły ten dylemat, zmuszając kraje europejskie do balansowania na linie między potępieniem rosyjskiej agresji a utrzymaniem pozorów dialogu z Moskwą. Krótko mówiąc, te ataki dronów rzuciły spory klucz w i tak już delikatny mechanizm globalnej geopolityki. To, jak te relacje będą się rozwijać w nadchodzących miesiącach i latach, będzie miało ogromny wpływ na cały świat. Część piąta. Szepty w erze cyfrowej. Teorie spiskowe biorą górę. Teraz zanurzmy się w dziki świat teorii spiskowych, gdzie logika umiera, a aluminiowe czapeczki są zawsze w modzie. To królestwo, w którym te ataki dronów, co nie dziwi, stały się żyznym gruntem dla wszelkiego rodzaju dziwacznych wyjaśnień. Najpopularniejsza teoria głosi, że ataki były w rzeczywistości operacją fałszywej flagi zorganizowaną przez, uwaga, sam rząd USA. Chodzi o to, że chcieli oni eskalować konflikt, wciągnąć Rosję głębiej w bagno i umocnić swoją globalną dominację. Inna teoria sugeruje, że ataki były robotą wewnętrzną, przeprowadzoną przez tajemniczą grupę w rosyjskim rządzie, dążącą do obalenia Putina i zainstalowania własnego marionetkowego przywódcy. Bo, wiecie, nic tak nie mówi zmiana reżimu, jak kilka dobrze umieszczonych dronów. A potem jest wiecznie popularna teoria nowego porządku świata, która zakłada, że ataki to kolejny krok w wielkim planie globalnej elity, mającym na celu ustanowienie totalitarnego, jednolitego rządu światowego. Bo najwyraźniej kontrolowanie całej planety nie wystarczyło tym żądnym władzy maniakom. Muszą też regulować nasze korzystanie z dronów. Słuchajcie, nie twierdzę, że którakolwiek z tych teorii jest prawdziwa, bo, bądźmy szczerzy, są absurdalne. Ale podkreślają one wszechobecne poczucie nieufności i niepewności, które przenika nasze czasy.